Cześć, tu Marcin z T B G i dzisiaj dwa sklepy się wysypały tutaj z zimowym wietrzeniem magazynu, z zimowymi promocjami, czy jak to się tutaj nazywa. Pierwszym, jak widzicie tutaj, to jest rebel kropka p l, wchodzimy tutaj na zimowe wietrzenie magazynu. Bądź jeżeli nie będzie na pierwszej stronie, to wtedy powinno być także tutaj w promocjach, ale wchodzimy tak, zimowe wietrzenie magazynu, gdziekolwiek to by było. Najlepiej sobie posortujcie od razu po, po cenie, po dostępności, czy jest w magazynie, czy nie jest. I tak, i jedziemy tutaj. Co tutaj ciekawego nam się tutaj trafi? Dobra, tych gierek nie znam, ale rzeczywiście no widać, że tutaj no minusy tutaj rzeczywiście spoko są. Więc jedziemy dalej, aż coś ciekawego się nam trafi. Chyba że wy coś widzicie już ciekawego, to może wam się tutaj spodoba. Mandragora już chyba widziałem kiedyś w lepszej cenie, no ale taka spoko gierka. Tak, jedziemy tutaj dalej. I coś fajnego. Tak, dla fanów Star Warsów, no Story Cubesy. Mimo że no, cena jest taka sobie, to jednak fajne historyjki można układać. Też coś dla pomurzenia, Cortex. Najlepsza gra o kotach, tak, jeżeli macie po prostu grę, najlepszą grę o kotach, to jest dodatek do tej gry, żebyście się nie pomylili. No i cena jest powiedzmy ok, bo około pięciu dych, tak na, na najtaniej to zazwyczaj chodzi. Dobrze, na razie tutaj nic takiego super szałowego jeszcze nie trafiłem, podejrzewam, że takie droższe będą może fajniejsze. O, tu mam jakiś dodatek, minus pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt złotych. Dobra, przejdziemy dalej. Brawice Hrabowie, jeżeli macie tutaj, to tak, to dodatek można kupić. Palec Boży, dodatek do Palca Bożego to jest za sześć dyszek, też tutaj w sumie normalna cena. E, zaraz zobaczymy, co tu dalej. Kuba, tych nie znam. Brzdęk w kosmosie, tak, to jest dodatek do tego, też myślę, że warto. Coś jeszcze tutaj. Tak, to jest gra, w którą grałem i to się mogę tutaj polecić najbardziej. Zamiast nas. Co prawda gra tutaj bardziej przypomina taki pasjans, że każdy sobie rzepkę skrobie, ale przez to nie ma jakiejś tej negatywnej tej interakcji wielkiej. Układamy sobie, po prostu zbieramy swoje zasoby, polepszamy tutaj rękę, bo to jest deck building też. Więc mimo że nazwa jest co, naj, co najwyżej średnia, to mi się ta gra podobała. Takie postapo, gdzie tam małpy rządzą światem i ogólnie tutaj no, myślę, że mo-, mogę to polecić. To nie grałem, to mam kiedyś zagrać. Plemiona Wiatru. Była już dużo lepszych w tej cenach, ale no, o tej grze nie można zapomnieć. Bo mimo że też wizualnie mi się średnio podobała, to jednak grywalność była fajna, fajna mechanika była, że e, odpalamy jakąś zdolność z karty w momencie, kiedy my i, i z boku nasi partnerzy na przykład mają, tak, mają więcej albo mniej takich kart, to wtedy lepsze się zagrywa e, jak, jakieś tej zdolności tej karty. I ta mechanika myślę, że trochę mnie urzekła.
Ale idziemy dalej. No Unmatched. Unmatched w tej cenie za stówkę. Jurajski Park, co prawda to jest, dwie postacie są to tylko, czyli mam tyranozaura, który ma wielką figurkę, zaraz wam pokażę w sumie. Tak, taką wielką figurkę mamy tyranozaura i walczy z nim tutaj ta doktor ktoś tam. Ale naprawdę Unmatched, każda gra w tej serii no, jest bardzo fajna. Można je łączyć ze sobą, pełno mamy zestawów, więc tutaj mamy tutaj no, zestaw, sobie spróbujcie po prostu jak gra chodzi za stówkę, na pewno warto. Tak, co jeszcze tutaj będziemy mieli? Tutaj ta Azul. sto sześćdziesiąt złotych. Myślę, że to jest tutaj rozsądna tej cena. Może znajdziecie gdzieś taniej. Na pewno warto. Azul Ogród Królowy według mnie to jest najbardziej tutaj skomplikowane, ale najlepszy Azul. Trochę inna mechanika jest. Nie jest, że od razu widzimy te kafelki wszystkie naraz, tylko co ruch, co coś zbierzemy, to odkrywamy te kolejne kafelki. Więc no, nie można sobie od razu zaplanować tej całej tury, jak to będzie tutaj brał albo na co się trafi, bo te kafelki będziemy losować na bieżąco z woreczka. Według mnie no super. Tak, tu mam jakąś cywilizacyjną gierkę, jeszcze nie udało mi się w to zagrać. I tak zaraz nam się skończy tutaj ten Rebel. Wsiąść do pociągu, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, to myślę, tutaj warto. Nie, nie, nie wiem czy tutaj, ale gdziekolwiek, bo już coraz ceny idą w górę i coraz mniej jest tego w sklepach. Więc bierzcie póki jest. O, Glenmore, tutaj kolejna gierka, w której odkrywamy grę na, na bieżąco. Zaczynamy od tych łatwiejszych rzeczy, potem mamy jakieś skrzyneczki, które otwieramy i coś dochodzi, więc myślę też warta polecenia, jeżeli macie tutaj cena jest niższa, jakieś zniżki może, może jeszcze macie dodatkowo, to byłoby fajnie. I tak, no koniec w sumie z Rebela. Z tego co widzę, jeszcze te o, sprzedam wam, bo widziałem, że Eleven miał fajną tutaj promocję na dodatki do Elevena. Tak, minus sześćdziesiąt siedem procent, nieuwzględnione w tej wyprzedaży, nie wiadomo dlaczego, ale te, jeżeli nie macie ich, to warto zakupić. No i przechodzimy do drugiego sklepu, to będą małe planszówki. I tutaj mamy takie, jak wejdziecie na główną stronę, mamy tutaj takie mm, kółeczka. Wejdźcie sobie w pierwszy prawdopodobnie, tak, i promocja styczniowa, sprawdź. I tutaj na pewno będzie grubo. A więc sprzedaż, cena rosnąca, też sobie zobaczymy, jak to wejdzie. No i tak, czworo przeciw ciemności, no to petarda, nie? E, za pięć złotych książeczkę, w której sami tworzymy te jakieś podziemia, walczymy z potworkami. E, myślę, że warto. To jest bardziej dla dzieci, co w, co w puszczy piszczy, tam rozpoznawanie jakby głosów, że ktoś tam ma naśladować jakieś głosy, więc taka typowo dziecięca gra.
O, tutaj widzicie Escape Roomy jakieś tutaj, ja tam nie jestem fanem. Konspiracja Abyss, no tą grę musicie mieć. Ona jest w metalowej puszce, więc nawet jeżeli wyrzucicie gry i puszkę zachowacie, to te piętnaście złotych ona jest warta. Do tego macie grę, która jest szybka, prosta tutaj i przyjemna. No, no kolejno piętnaście złotych, piętnaście złotych, a gry standardowo ceny mają tutaj dużo wyższe. Ale tej no w obie nie, nie grałem, ale gdzieś tam leżą, tutaj czekają na swoją lepsze chwile. Plażing, wykreślanka, w której tutaj no kulamy i wykreślamy sobie, zakładamy tutaj parawany, żeby jak najwięcej sobie miejsca wziąć. Też za dwadzieścia pięć złotych myślę, warto tutaj spróbować. Sekret Wilczej Gromady też już była kiedyś tutaj w promocji i tam układamy jakąś opowieść, gra na, na dwóch, karciana. Co tu mamy? Tutaj Monster City też karcianka, tutaj z jakimiś potworkami. Alien Artifacts, tak, artefakty obcych. E, tak, czy to jest gra, nie wiem, trzy czy cztery iks, w której no, podbijamy, zdobywamy, walczymy ze sobą, gra karciana, żebyście się nie zrazili, ale też mamy różne opcje tutaj do, do wygranej, nie musimy iść w siłę militarną, możemy się rozwijać, ale wtedy będą nas pewnie atakować, ale za dwadzieścia dziewięć zeta, no nie ma w ogóle nawet co komentować. Ta konspiracja to już było. To jest taka sama, tutaj, nie, niezależnie którą weźmiecie, która wam się puszka bardziej podoba, bo obojętnie czy to niebieska, czy fioletowa, to są te same zupełnie gry, więc nie trzeba brać dwóch. Tak, Dobble, no każda wersja Dobble, tak jak mówię, to jest, to jest petarda gra, tę, którą od razu rozkładasz i grasz. No bardziej tutaj na, na, na refleks, spostrzegawczość, więc z dziećmi też będzie można pograć. Decipher. Tak, tutaj grałem, ustawiamy, tutaj jedna osoba tutaj ustawi jakieś hasło z, z liter, które potem inne osoby będą tutaj starać się zgadnąć, dokładając kawałki tych liter, czyli będziemy mieli jakieś tutaj pionowe, pionowe tutaj patyczki, jakieś zakręcone jak C, czy coś takiego, żeby na przykład D stworzyć i na podstawie tych, tych kafelków będziemy starać się dokładać. Tutaj ta osoba, która będzie widzieć, jaka to litera, to będziemy mówić, no tutaj, tutaj dołożymy, potem widzisz mniej więcej zarys tych liter, zarys tego wyrazu, który ta osoba ma, no i w końcu nam się uda to zgadnąć. No, Demeter, kolejna wykreślanka. Mimo że tutaj no, dziwnie to wygląda, to jednak dinozaury ma w środku, w sensie obrazki te dinozaurów, które będziemy skreślać, więc może, że tutaj młodszy graczy zainteresować. O, Story Cube Star Wars to mamy już taniej niż na Rebelu.
Tak, co tu jeszcze? O, Nanaki, no za cztery dychy. Też jeszcze nie grałem, karcianka, ale ładne grafiki ma bardzo. Więc można tutaj spróbować. Printing Press. Nie wiem, dlaczego ta gra się tak przeceniła, bo naprawdę jest fajna. Co turę tutaj dobieramy jakieś kafelki, tak jak na prasie tutaj mamy jakby ramkę od zdjęcia, w której układamy, układamy dane wzorki, które musimy tutaj ułożyć z naszych celów. I, i na koniec tutaj za, za to punktujemy, co turę coś tam dokładamy, jak sobie ułożymy na końcu, bo to nie jest, że od początku układamy w tej ramce, tylko na początku układamy jaki chcemy wzorek, a na koniec kładziemy na to ramkę i w zależności gdzie nam najbardziej tutaj pasuje, tak odbieramy punkty. Nie wiem, dlaczego ta gra tak się przeceniła, ale naprawdę jest fajna. Tak, jedziemy. Twierdza, oblężenie Lunegard. Tego co pamiętam, to była chyba kooperacja. I no za tą cenę fajnie, bo w pudełku mamy tą całą naszą y, twierdzę, który, więc pudełko jest, można powiedzieć, y, częścią gry. No i się bronimy przed tym, jak tutaj atakują tą na, naszą twierdzę, tam jakieś surowce bierzemy, tutaj coś umacniamy, a cały czas idą ataki za pięć dych. Warto spróbować. Dobrze, jedziemy dalej. A, Park Sawanna. No też tutaj fajnie tutaj przeceniona. Układamy zwierzątka sobie na planszy. A zobaczymy, co, jak to wygląda. Tutaj może zobaczycie sobie. Tak, układamy tutaj zwierzątka właśnie tutaj na planszy i stworzymy stada, dbamy o nie, punktujemy. I to by było tutaj na tyle. Jakieś cele mamy, jak to odpowiednio ułożyć. O, Wenecja też kolejna super przeceniona gra, ale już dłużej się utrzymuje ta przecena. Wozimy naszych turystów jakby po Wenecji tymi gondolami z różnych miejsc ich transportujemy. Więc o, tak to wygląda. Tu mamy te nasze gondolki i jakieś cele, co musimy tutaj zrobić. No też niby prosta, prosta gra, ale fajna. Podobno się robi trochę zamieszanie, jak gra się na czterech graczy, bo jest mało miejsca na wszystko, ale do trzech graczy to powinno być tutaj odpowiednio. E, grajeczka, gra, w której odpowiadam, można powiedzieć, na, kart, na kartach jest odpowiedziana tutaj historia. Można być rycerzem, smokiem albo królewną. E, każda z, ka, każda z tych osób ma inaczej się tutaj porusza i w zależności, każdy może poruszać wszystkimi w sumie i w zależności jak tutaj odpowiednie ułożenie będą na planszy, tak będziemy tutaj, tak będziemy tutaj punktować. Torres układanie wież. Jeszcze nie udało mi się w to zagrać. Obrazy Paryża też widać, fajna cena. pięć dodatek do Harry Potter Hogwarts Battle, więc jeżeli ktoś ma, to jest w sumie okazja.
Tawantinsuya, coś takiego. Tak, jedna z tych gier to jest trudno wymawia. Tutaj mamy jakieś e, świątynie tutaj Inków, to całe układamy, można powiedzieć, pod tą świątynię. Zaraz zobaczymy, czy to będą jakieś obrazki. Tak, taki worker placement, gdzie to stawiamy, coś zdobywamy, jakieś rzeczy. Dobra, jedziemy dalej. Śladami Darwina. Tutaj jakieś zwierzątka odkrywamy razem z Darwinem. Co co pamiętam, ale nie udało mi się jeszcze tego zagrać. Lock Up. No, ta gierka tak, ma dobrą cenę, chociaż było już chyba nawet taniej. Tak, z dodatkiem Kulba, który nie wiem dokładnie, co tutaj daje, ale tutaj jesteśmy w więzieniu i wyrabiamy sobie, można powiedzieć, naszą reputację, siłę i mamy do zdobycia tutaj jakieś cele, co turę obstawiamy jakieś inne punkty więzienia, w których chcemy być i w których coś zgarniamy. Taki worker placement z zdobywaniem tej z celami. Myślę, że tak fajnie. Mezo. Gra, która jest, można powiedzieć, area controlem. Ma jeden z chyba z najpiękniejszych, z największych figurek w grach. Nie, no tu trzeba wejść. Ale ogólnie no mnie jakoś do siebie tutaj no nie przekonało, ale jak widzicie, figurki są olbrzymie, super wykonane, więc jeżeli ktoś maluje, to myślę, że tylko dlatego warto byłoby kupić tą grę. No, zaraz dobiegamy końca, więc za wiele tego nie było. Ragusa. Tak, ta gra teraz tyle kosztuje, więc zaraz sobie Wam jeszcze pokażę chyba inny sklep, gdzie będzie taniej, sklep producenta. Notabene Bad Company. No, jedna z moich ulubionych gier, w której nikt nie czeka na swój ruch, bo w tym samym czasie robimy, zbieramy jakby swoich, ulepszamy gangsterów, zbieramy ich, uciekamy tutaj przed, przed policją. Kto jest akurat aktywnym graczem, czyli tak zwanym bossem, rzuca kostkami i w zależności co wyjdzie, to mam tak gangsterów, którzy mają tutaj numery od dwa do dwunastu i co nam się wykula na kostce, takich a gangsterów akurat aktywujemy. Potem ich ulepszamy, czyli może być gangster, który będzie miał na przykład siedem i będzie na przykład parę rzeczy nam dawał, będzie taki, który będzie miał dwa i nic nam nie będzie nam dawał jedną rzecz tylko. No i też tutaj ulepszamy, zdobywamy cele. Cele to jest obrabowanie czegoś. Myślę dwa do dwóch do sześciu graczy gra ma i myślę, że warto spróbować. To jest bardziej taka, bym powiedział, powiedzmy, grą planszową, a imprezową, bo jest szybka, albo takim filerkiem przed dużymi grami, ale naprawdę fajnie i sprawnie się gra. Ten nie grałem duże gry i tutaj rzeczywiście ceny mają tutaj odpowiednie. Azul Ogród Królowej, o tu mamy tutaj też taniej, więc można tutaj spróbować jednak kupić. Nocna Parada. Gra, która ma chyba najpiękniejsze mepelki, jakie widziałem.
Jak widzicie, tutaj mam jakieś kotki, liski, no naprawdę mepelki tutaj. Gra jest powiedzmy tutaj ok, nic się nie wyróżnia, fajnie, że mamy tutaj deck building też, potem odpalamy jakieś tej rzeczy, ale chodzi głównie tutaj o, o ten worker placement, żeby zająć po prostu te wyspy, ale mepelki to są po prostu do zjedzenia. Dobrze, idziemy dalej. No w to jeszcze Władcy Podziemi, no też fajna tutaj cena, ale no jeszcze nie udało mi się zagrać, więc nawet nie będę się wymądrzał, o co chodzi. O, tą też tutaj jakby wykreślanka. Więc zaraz zobaczymy, co tu dalej mamy. Dominant Species, tak, Władca Oceanu, to chyba jest tutaj nawet, nie jest dodatek, tylko pełna gra, w której też area control mamy. O, Glenmore Kroniki, dobra, to tu mam znowu taniej niż na, na Rebelu. No, wsiąść do pociągu, no już ostatnie chwile, żebyście mogli w ogóle kupić. Tak, zaraz zobaczymy. Co tu dalej? Cora Quest. O, tego już nie ma, to już są brak. I to chyba na tyle, ale tak jak mówiłem, jeszcze, jeszcze zobaczymy tutaj Fish and Bones. Gry planszowe. Zaraz zobaczcie tutaj z tego wydawnictwa. I oni mają też tutaj sklep i tu była lepsza, tak, tu była lepsza cena na Ragusę. Jak będziecie chcieli jakieś tam miasto, tej fortyfikacji budować do miasta. No i oprócz tego mają jeszcze stworologię cały czas w, do, w dobrej cenie. I nie wiem, może jeszcze się uda tutaj, czy mają jeszcze, tak, Tiny Epic Mechs. Jeszcze mają za czterdzieści dziewięć złotych, trzy w magazynie pozostały, więc się robiło. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te promocje. Sami sobie zajrzyjcie, poczytajcie opisy, poglądajcie jakieś filmiki w internecie. To, że ja coś powiedziałem, że jest fajne, albo mi się wydaje, że jest fajne, albo przedstawiam to w samych superlatywach, nie znaczy, że wam musi się tutaj spodobać. Więc najlepiej samemu tutaj sprawdzić, można też gry wypożyczać, z tego co wiem, w bibliotekach, jak są jakieś kluby planszówkowe, w przynajmniej w większych miastach, można dołączyć, spytać się, czy mają tą grę, żeby ją wypróbować, zanim się kupi. Więc nie namawiam do kupowania. Zawsze warto tutaj spróbować, ale niektóre gry, no nawet same wizualnie to łatwo fajnie sobie popatrzeć i mieć na półce. No to to było na tyle. To dzięki. Na razie.